Witam, z tej strony Kornel02 i chciałbym wam zaprezentować serwer na Minecrafta 1.6.2. Jest to skromny serwer, sloty się powiększą, jak będzie więcej osób. Survival, gildie, frakcje. No i co tu jeszcze powiedzieć dużo. Oczywiście zapraszajcie znajomych. Adres IP to podam wam ak.gomc.pl oraz w opisie też będzie. A i tutaj jeszcze będzie. Komendy są inne, na przykład zamiast TPA albo TP to idź do i nick. I co tu jeszcze? Zamiast ACCF, TPA CCF to akceptuj. No i co tutaj jeszcze? Co jeszcze powiedzieć? O, zamiast set home to zapisz dom. Tak. Chciałby powrócić do domu, to dom. Na razie to jest skromny serwer. Spawn miło się zapowiada. Oczywiście Warp Survival. Na razie tylko tyle jest. No taki skromny spawn na razie. To jest akurat z moim kolegami domek. Taki skromny. Dobra, na razie to tyle. Będę nagrywać z tego serwera filmiki. Zapraszam. Znaczy, proszę wchodzić i zapraszać ludzi. Nara.